Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat okładziny do tenisa stołowego, czyli czopa krótkiego, ofensywnego, bardzo specyficznego, bardzo, bardzo niebezpiecznego dla przeciwników firmy Milky Way, mianowicie Uranus Poly. A ta firma Milky Way to się inaczej też nazywa Yinhe, czyli to po chińsku też znaczy droga mleczna. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Na początku co musicie wiedzieć o okładzinie Milky Way Uranus Poly, a mianowicie to, że jeżeli gracie okładzinami czopowymi, ofensywnymi, czyli krótkimi czopami, to powinniście wypróbować sobie właśnie ten sprzęt. Jeżeli go wcześniej nie macaliście, nie badaliście, zdecydowanie warto spróbować nim grać, dlatego że jest to naprawdę potężna broń. No i jeszcze przy wstępie trzeba powiedzieć, czy graliście kiedyś okładzinami czopowymi, ofensywnymi, które mają w sobie efekt świeżego kleju, czyli tak zwane są tensorowe, czyli po prostu mają napięcie powierzchniowe okładziny, co zwiększa prędkość tej piłki i większą rotację? Jeżeli nie, to właśnie ta okładzina jest dobra do wypróbowania. No i na początku kilka ważnych informacji o tej okładzinie, a mianowicie twardość jej to jest 38 stopni, czyli można powiedzieć, że jest miękka. Inaczej można by powiedzieć też, że jest to okładzina typu soft. I to też wpływa na jej duży katapult, a dodatkowo na większą możliwość nadawania przez nią rotacji, bo ta piłka mocniej się wgłębi w czopkach okładziny i może dostać większego boksowania. Pudełko okładziny wygląda w ten oto sposób. Powiem Wam, że możecie ją kupić na podkładzie 0x, czyli po prostu bez podkładu, albo, czyli gołą, nie? Albo możecie kupić sobie na tam 1,7, 1,9 mm czy max, a ja zawsze gram na maxach, czyli ten max będzie wynosił w tym przypadku 2,1 mm grubości. To są maksy. Z tyłu opakowanie wygląda w ten sposób i jak zauważyliście na pewno, czy z przodu, czy z tyłu, nie ma podanych żadnych parametrów prędkości, rotacji i tak dalej, ale na różnych stronach, to jest najśmieszniejsze, bo na różnych stronach, gdzie będziecie mogli kupić sobie tą okładzinę, potem Wam pokażę okładzinę, bo tu mam wyciętkę z niej, no to oni podają różne parametry. Na tej stronie będzie pisało takie, na innej stronie inne parametry szybkości rotacji i kontroli. Czyli każdy sklep tak naprawdę sobie sam wymyśla jakieś tam parametry urojone, dlatego one wszędzie tak naprawdę brzmią w inny sposób i jakaś ta rozpiętość jest duża. Ja Wam powiem, dużo grałem różnymi okładzinami czopowymi i ogólnie okładzinami masakryczną ilością i mam jakieś tam porównanie szybkości rotacji, kontrola to jest czynnik za bardzo zbyt umowny, to Wam powiem, co ja sądzę o jej tych parametrach. Na początku przejdziemy do tej wyciętki, którą mam, a mianowicie ten podkład okładziny, jak widzicie, jest taki żółty, ale nie taki typowo żółty jak w tych najtańszych okładzinach, taki żółty byle jaki, tylko taki żółty prawie seledynowy, taki mocno jasno żółty i ten podkład jest oczywiście taki w miarę porzasty. Jak będziecie sobie porównywali tanie okładziny i ten podkład, to nie będziecie tego widzieć, bo to musicie mieć oczy blisko tego, to widzicie, że ten podkład jest zupełnie innej klasy. On nie jest taki śliski jak w tamtych okładzinach, jest inaczej stworzone, te pory są w nim i po prostu zachowuje się w inny sposób. On daje duży, większy efekt katapulty. No i oczywiście czopki, jeżeli będziecie sobie na nie zwracali uwagę, to są oczywiście drobne, położone w prosty tulej, żaden tam powiedzmy sobie a la trapez, tylko po prostu prosty czopek, krótki, odstający, który ma na sobie standardową krateczkę zwiększającą tarcie. No i ten podkład, który mówiłem ja na maksach, czyli 2,1 mm grubości, ale możecie mieć samą okładzinę bez podkładu lub o innej grubości. No i tutaj dla porównania, dla Was, aczkolwiek nie wiem, czy będziecie widzieli, to jest okładzina Friendship 802. Ona ma większe te czopki, one są zdecydowanie większe, a jak obrócimy sobie na właśnie Milky Way'a Uranus Poly, to widzicie, że one są gęstsze, ale tym samym i mniejsze. Po prostu ten czopek jest zdecydowanie mniejszy o jakąś połowę względem tamtych okładzin. I to jest tego też zaleta. No i teraz do tej prędkości Wam powiem, że zaraz Wam pokażę, jak to się w ogóle odbija. To do tej prędkości tych okładzin muszę Wam powiedzieć, że o ile sprzedawcy różnie piszą, mianowicie 96, 10 na 10, to powiem Wam, okładziny ten Uranus Poly Milky Way'a, czyli Yinhe, jest naprawdę fajny. Ten współczynnik prędkości jest rewelacyjny, wręcz powiem Wam, że jest jedną z największych, a w zasadzie najszybszych okładzin czopowych, jakimi grałem. Jeżeli szukacie prędkości w okładzinach czopowych, krótkich czopach ofensywnych, to Uranus Poly na pewno Wam zaspokoi potrzeby. Co do spinu, też za chwilę go omówię dokładniej, ale co do, czyli rotacji, muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę niezła. Jest duże tarcie, czyli macie dużą możliwość nadawania rotacji na piłce. Ja bym to oceniał tak gdzieś na około 90. Pamiętajcie, ten czopy ogólnie nie da się przełożyć na okładziny gładkie, dlatego że gładka, jeżeli jest mocno klejąca albo nawet jakiś sofcik, to ona mocniej potrafi podkręcić piłkę, bo ten współczynnik tarcia będzie większy. Ale w przypadku okładzin czopowych na pewno bym jej dał około 90, natomiast jeżeli bierzemy pod uwagę wszystkie rodzaje okładzin i jak wypada tutaj rotacja, no to myślę, że takie około 80 na 100 można by jej dać. No i ten współczynnik kontroli, no to jest tak duży współczynnik Indywidualny, że się tutaj go nie da oszacować, dlatego że dla jednego może być totalnie niewyczuwalna, a dla innego mogą wszystkie piłki wchodzić i to się pięknie zachowywać. Jak dla mnie współczynnik kontroli w tej okładzinie jest taki na około 90-85%, między 85 a 90, czyli bardzo duże, ale czasami jakiś wybryk, dziwnie piłka poleci, której się nie odczyta. Tak samo jak w gładkich okładzinach czy dowolnych innych. No dobra, no to omówiliśmy takie sobie wstępne parametry tej okładziny, które są najistotniejsze. No i ten czynnik odbicia piłki to, jak sami zauważacie, na pewno, że nie jest mały. Piłkę jak sobie upuszczacie, no to ta piłka się odbija po prostu nieźle. Dla porównania ten Friendship 800 i właśnie Uranus Poly. Tego tak nie widzicie, dlatego że tutaj jest pasywnie ustawiona rakietka, czyli jak sobie odbijam teraz właśnie Friendshipem, no to to odbicie nie jest takie duże. Natomiast jak przechodzę właśnie sobie na Milky Way Uranus Poly, to to odbicie jest zupełnie inne. Ta piłka naprawdę mocniej się odbija. Ona wyżej lata i szczególnie jak zaczniecie grać, to zobaczycie, że jak z tej okładziny uderzycie mocno piłkę, to ona bardzo mocno ją dopala, bardzo szybko. Przy bloku możecie, jeżeli Wam przeciwnik ścina, to bardzo szybki blok będzie zwracał piłkę dzięki właśnie temu, że ta okładzina jest taka szybka. No i ten współczynnik rotacji, który jest też bardzo istotny podczas gry ofensywnej, jeżeli chcecie nadać jakiegoś topspina, to od razu Wam mówię, z tej okładziny możecie normalnie uderzyć piłkę jak z typowej okładziny gładkiej, czyli walnąć typowego topspina. No i oczywiście ten typ pokazu jest taki lipny, dlatego że to też jest dosyć takie dosyć pasywne. Natomiast czynnik rotacji najlepiej sobie sprawdzić właśnie metodą tą, co zawsze mówię. Położyć piłkę i spróbować przesunąć po okładzinie. Tutaj oczywiście przesunąć dacie radę, to nie jest tak jak T88 czy Corbor Reactor, czy tego typu okładziny, gdzie czy nawet Hype Pro X, I, L i tak dalej. Tutaj możecie przesunąć tą piłkę, jak położycie, czyli pamiętajcie, kładziecie piłkę na okładzinę i ciężarem własnej dłoni staracie się przesunąć ją po okładzinie. To wygląda w ten sposób. Idzie, ale idzie ciężko, nie idzie to łatwo, idzie dosyć opornie, a nawet mocno opornie. Jak przyłożę to na Friendshipie, no to idzie to gładziutko. Natomiast 802 Friendship, natomiast na Milky Way Uranus Poly idzie to topornie, idzie to naprawdę ciężko, te czopki się mocno uginają, żeby przeciągnąć tą piłkę. No i powiem Wam, jakbyście szukali alternatywy lub coś, co jest bardzo podobne do niej, to Sunway Ghost, okładzina czopowa też ofensywna, jest w bardzo zbliżonych parametrach właśnie do tej okładziny, aczkolwiek tamta nie ma tego Powiedzmy, nie jest tensorowa i dodatkowo nie ma tej możliwości grania identycznie jak z okładziny gładkiej. Tutaj będziecie mogli, jeżeli gracie do tej pory gładką, byście mogli sobie łatwo przejść na tą okładzinę, natomiast w przypadku tego Ghosta już niekoniecznie by Wam tak łatwo to poszło. Moje podsumowanie ogólne to powiem Wam, na Revespinie oceniają tą okładzinę na około 9,5 w skali do 10, czyli bardzo, bardzo wysoko. Poczytajcie sobie te opinie i powiem Wam, że ja się zgodzę z większością z nich, dlatego że okładzina jest naprawdę świetna. Krótko mówiąc, nawet się nie spodziewałem, że ona będzie miała takie szerokie możliwości zagrania oraz taką szybkość i rotację, jaką można z niej osiągnąć. Jeżeli miałbym ja prywatnie podsumować właśnie Uranus Poly, to całkowicie się zgodzę z osobami na Revespinie, czyli też bym dał jej 9,5 na 10 możliwych punktów, czyli bardzo, bardzo wysoko. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać albo macie jakieś pytania co do okładziny Uranus Poly firmy Milky Way, czyli Yinhe, zapraszam do napisania tego w komentarzu. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Pamiętajcie, tą okładzinę, jeżeli gracie czopami krótkimi, ofensywnymi, warto sobie wypróbować. Tym bardziej, że ona jest bardzo, można powiedzieć, tania. Na pewno duża część osób będzie fajnie zaskoczona tą okładziną i myślę, że przy niej zostanie. Dlatego, że to jest po prostu dobry jakościowo sprzęt. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam na następne. Cześć!